Albo jesteś wokalistka, to śpiewaj. To Krzysztofowi kiedyś tak powiedzieli, wieki temu. Tam no nieważne okoliczności, w każdym razie tam chodziło o to, żeby trzeba cały koncert zagrać tam ten, a on był sam. On mówi, no ale ja nie mam zespołu, no jestem tylko ja jeden. Jesteś muzyk, to graj. <laughs> A, chodziło, żeby na weselu jakimś zagrać. Nie no, w ogóle jaja. Biały welon, gwiezdny tren, patrząc w niebo, słucham cię. Słowa, które nic nie znaczą, tylko aniołowie płaczą. Ciepły deszcz całuje twarz, może kiedyś przyjdzie czas. Mówisz tak, choć wiem, że kłamiesz, nie uciekam z twoich ramion. Ona jest czernią i bielą, ona jest smutkiem i nadzieją, ona ostatnią bogów wybranką, moją sekretną siostrą i kochanką. Szłam, aż z nocą przegrał dzień, wolno odwróciłam się, blask komety wyrysował zimny cień na mojej drodze. Dałam jej w ofierze lęk, piłam światło jakby krew. Mój ból wsiąkał z deszczem w ziemię, takie dziwne oczyszczenie. Ona jest czernią i bielą, ona jest smutkiem i nadzieją, ona ostatnią bogów wybranką, moją sekretną siostrą i kochanką. Jutro znów powrócę, by dotknąć jej Wzywa mnie. Już nie czuję chłodu, gdy pada deszcz. Mogę znowu z tobą być tutaj, gdzie nieśmiertelna daje mi swoją krew, nie pytając nawet, czy jej chcę. Ona jest czernią i bielą, ona jest smutkiem i nadzieją, ona ostatnią bogów wybranką, moją sekretną siostrą i kochanką. Ona jest czernią i bielą, ona jest smutkiem i nadzieją, ona ostatnią bogów wybranką, moją sekretną siostrą i kochanką. Ona jest czernią i bielą, ona jest smutkiem i nadzieją, ona ostatnią bogów wybranką, moją sekretną siostrą i kochanką. Dziękujemy wam bardzo. Szalenie to był emocjonalny dla nas koncert, naprawdę. Dziękujemy bardzo. Spotkamy się tam, tam, podpisy, te sprawy.